Rolą Centrum Transferu Wiedzy i Technologii przy projektach badawczo-rozwojowych, takich jak ten z firmą Netrix S A, jest współpraca i z firmą, i z naukowcami w celu wypracowania takiego rozwiązania, które będzie możliwe do umieszczenia w projekcie, do przygotowania budżetu, harmonogramu, do przygotowania wszystkich niezbędnych dokumentów, a także do wypracowania wspólnego rozwiązania. Dbamy o to, aby naukowcy nie musieli w takich szczegółach wchodzić we współpracę, żeby odciążyć administracyjnie i formalnoprawnie naukowców i jednocześnie kontaktować się z biznesem i mówić ich językiem.
W naszym uniwersytecie zawsze stawialiśmy na interdyscyplinarność. Zresztą jako klasyczny uniwersytet rozwijamy się w bardzo wielu obszarach. Bardzo nas cieszy to, że projekt w ramach programu SMART, Fundusze Europejskie dla Nowoczesnej Gospodarki, będzie realizowany w naszym uniwersytecie. Zawsze stawialiśmy na współpracę z otoczeniem społeczno-gospodarczym i firma Netrix, znana nie tylko na polskim rynku, ze swoimi fachowcami, na pewno dużo wartości takiej nowej dodanej wprowadzi do prac naszych naukowców. Mamy tutaj w tym zespole projektowym i informatyków, i specjalistów od sztucznej inteligencji, ale główne pomysły na projekt płyną od logopedów, od socjologów, od ekonomistów, specjalistów z różnych obszarów wiedzy, więc cieszymy się z już na oczekiwane efekty tego projektu.
Pomysł wyszedł tutaj od badaczy z U M C S, pani doktor Monika Łuszczuk, która jest pracownikiem U M C S-u. W swoich badaniach korzysta z aparatu U S G do badania wad wymowy.
Język jest naszym najważniejszym narządem w procesie mówienia, natomiast niestety jest tak, że jego pracę wewnątrz jamy ustnej nie możemy zobaczyć. I projektowane rozwiązanie pozwoli nam zobaczyć, w jaki sposób język pracuje w czasie rzeczywistym, no, jak również zobaczyć go od strony trójwymiarowej. To jest rozwiązanie, którego nie było do tej pory.
I celem jest stworzenie tomografu dedykowanego właśnie do badań logopedycznych oraz wspomagającego w terapii ortodontycznej. Firma Netrix już od wielu lat zajmuje się tomografią elektryczną oraz tomografią ultradźwiękową. I tutaj świetnie jakby nastąpiła synergia tych dwóch światów, świata naukowego i, i świata komercyjnego, przemysłowego, w którym Netrix pracuje.
Centrum Sztucznej Inteligencji i Modelowania Komputerowego U M C S dostarczy infrastrukturę oraz ekspertów, którzy będą zajmowali się analizą danych pozyskanych w trakcie badań realizowanych w ramach projektu. W praktyce chodzi tutaj o dane dźwiękowe oraz dane obrazowe. Największym wyzwaniem dla inżynierów i ekspertów z naszego centrum będzie nałożenie tych dwóch inputów, czyli tych dwóch rodzajów danych w celu wyciągnięcia informacji dla logopedów, którzy będą mogli na bazie takich informacji optymalizować swoje strategie logopedyczne, a także ortodonci, którzy na bazie informacji, które im przekażemy, będą mogli również swoją pracę podnosić na kolejny level. Przeprowadziłem badania wśród stu pięćdziesięciu uczestników.
To będą między innymi studenci naszego uniwersytetu, dzięki którym będziemy w stanie dopracować i odpowiednio przygotować nasz algorytm.
Projekt będzie trwał trzy lata i w ramach tego projektu planujemy badania przemysłowe i prace rozwojowe. W ramach badań przemysłowych chcemy rozwinąć całe oprogramowanie, całe urządzenie, które w firmie Netrix projektujemy zawsze od podstaw.